W ciągu najbliższych minut odkryjesz 5 etapów duchowego przebudzenia. Co ważniejsze, zidentyfikujesz, na którym etapie jesteś teraz i co musisz zrobić, by iść dalej. A więc zaczynajmy. Nadchodzi taki moment w życiu, gdy coś w tobie po prostu się budzi. To nie hałas, to nie zewnętrzny głos, to jakby światło zapaliło się w ciemnym pokoju twojej duszy. Pokoju, o którego istnieniu nawet nie wiedziałeś. I nagle wszystko się zmienia. Jedziesz do pracy tą samą trasą co zawsze, gdy nagle dziwne uczucie ściska cię w piersi. To tak, jakbyś żył kogoś innego życiem. Rozglądasz się i myślisz, czy naprawdę chcę dalej tak żyć? Czy to na pewno mój rodzaj życia? A może leżysz w łóżku, próbując zasnąć, gdy nagle, jakby znikąd, pojawia się pytanie, jaki jest prawdziwy cel mojego istnienia? To nie są zwykłe pytania. Pochodzą z o wiele głębszego miejsca. Są pierwszym znakiem, że dzieje się z tobą coś większego. Coś, co wykracza poza rutynę, poza to, co zawsze uważałeś za normalne. Miliony ludzi na całym świecie przechodzą przez to samo doświadczenie i większość z nich nie rozumie, co się dzieje. Niektórzy to ignorują, inni próbują zagłuszyć ten wewnętrzny głos. Jeszcze więcej pracy, więcej rozrywek, więcej czegokolwiek, co odwróci uwagę od tego rosnącego niepokoju. Ale ty jesteś tutaj. Dotarłeś do tego filmu, ponieważ coś w tobie rozpoznaje to uczucie. Wiesz, że nie jesteś sam na tej dziwnej, a jednocześnie fascynującej ścieżce, jaką jest duchowe przebudzenie. To przebudzenie nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, podróż przez etapy, które mają swój cel. A świadomość tego, gdzie dokładnie jesteś, może oznaczać różnicę między latami zagubienia a świadomą, ukierunkowaną przemianą.
W tym nagraniu zabiorę Cię w podróż w głąb siebie. Dowiesz się, dlaczego tak długo czujesz, że Twoje życie jest jakby nie Twoje i co zrobić, aby wreszcie obudzić swoją wewnętrzną moc. Jeśli czujesz, że przyszedł czas na zmianę, zostań do końca, bo te kilka minut może naprawdę zmienić kierunek Twojej drogi. Bo gdy masz mapę, droga staje się o wiele jaśniejsza. A więc zaczynamy. Etap pierwszy. Wezwanie. To moment, gdy coś w tobie zaczyna pytać. Czujesz niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. Możesz mieć stabilną pracę, rodzinę, sukces, a jednak coś szepcze, czy to już wszystko? Objawy wezwania to przede wszystkim pytasz o sens życia i śmierci i przeznaczenia. Czujesz się oderwany od dawnych przyjaciół, rozmów, które kiedyś cię pasjonowały. Zauważasz synchroniczność, dziwne zbiegi okoliczności, które wydają się, że niosą głębsze znaczenie. Kiedy ignorujesz to wezwanie, ono nie znika, a wręcz przeciwnie, będzie wracało w snach, w niespodziewanych sytuacjach, aż w końcu stanie się zbyt głośne, by je zlekceważyć. Etap drugi. Poszukiwanie. Teraz chcesz pochłonąć wszystko. Książki, kursy, filozofię, praktyki, medytacja, joga, szamanizm, astrologia. Próbujesz każdej metody, jakby od tego zależało twoje życie. Ale im więcej wiesz, tym bardziej się gubisz. Objawy wskazujące, że jesteś na etapie poszukiwania, najczęściej to, że twoje półki uginają się pod duchowymi książkami. Chodzisz na warsztaty, czytasz artykuły, oglądasz wykłady, a wieczorem czujesz się jeszcze bardziej zagubiony. Masz potrzebę dzielenia się każdym odkryciem, czasem niestety zniechęcając innych do siebie.
Najważniejszym kluczem to mantra, że mniej znaczy więcej. Zamiast zbierać wiedzę, zanurz się w praktyce. Etap trzeci. Ciemna noc duszy. Najtrudniejszy, ale najważniejszy etap. Czujesz, jakby wszystko się rozpadało. Pytasz, czy ta cała duchowość to jedna wielka iluzja? Objawami tego etapu ciemnej nocy to głęboki smutek bez powodu, pustka po praktykach, które kiedyś dawały ukojenie, wrażenie, że tracisz tożsamość. Ale to nie upadek, to oczyszczenie, jak obieranie cebuli warstwa po warstwie, aż dotrzesz do prawdziwego siebie. Etap czwarty. Prawdziwe przebudzenie. Gdy ciemna noc przemija, pojawia się jasność. To nie euforia, ale głęboki spokój. Widzisz, że wszystko zaczyna mieć jakiś sens. Cechy przebudzenia. Działasz z przepływu, nie z desperacji. Nie szukasz już potwierdzenia na zewnątrz. Rozumiesz, że twoje nowe życie to nie tylko o tobie, ale o czymś większym, co wyraża się przez ciebie. I ostatni etap, etap piąty. Integracja i służenie. Ostatni krok. Życie tym, kim się stałeś. Twoja duchowość nie jest już oddzielona od codzienności. Jesteś autentyczny w pracy, w relacjach, w najmniejszych chwilach. I wiesz już, że twoje przebudzenie nie było tylko dla ciebie, było po to, byś mógł wnieść światło tam, gdzie go brakuje. Ach, i teraz, po tych wszystkich etapach, jak myślisz, który z tych etapów najbardziej z tobą rezonuje? Może właśnie teraz zobaczyłeś siebie w jednym z nich. Pomyśl o tym.
Zapraszam do komentarzy. Podziel się swoim doświadczeniem. A jeśli czujesz, że to nie przypadek, że tu jesteś, to znak, że jesteś gotowy na więcej. Pamiętaj, każdy etap jest ważny. Nie musisz się spieszyć. Nie musisz być dalej niż jesteś. To, że tu jesteś, oznacza, że twoja dusza już się budzi. A ja będę ci w tym towarzyszyć. Jeśli chcesz iść dalej, zasubskrybuj i spotkajmy się w kolejnym nagraniu. Kciuki w górę, proszę. Pa, pa!